Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem i dzisiaj powiem Wam kilka słów na temat przepukliny pępkowej u niemowląt. Przepuklina pępkowa jest rodzajem wady wrodzonej, która wytwarza się w okresie płodowym dziecka. Pod koniec rozwoju płodowego pierścień pępkowy powinien się zrosnąć w ostatnich tygodniach ciąży. Jednak nie zawsze tak jest i później po urodzeniu widzimy, że ten pępek jest uwypuklony, a pod pępkiem widzimy taki balonik. Każdy rodzic, który miał do czynienia z przepukliną pępkową, na pewno to zauważył u swojego dziecka. Na szczęście większość tych przepuklin pępkowych jest niegroźna. Przyjmuje się, że jeżeli taka przepuklina pępkowa jest poniżej dwóch centymetrów, no to że nie wymaga to interwencji chirurgicznej i generalnie większość tych przepuklin zrośnie się przed drugim rokiem życia dziecka, ale nie zawsze tak jest. Czasami te przepukliny się nie zrastają, więc to jest jedno ze wskazań do interwencji chirurgicznych po ukończeniu trzeciego roku życia. Lub te przepukliny pępkowe są na tyle duże zaraz po urodzeniu, że też należy je zoperować, ale o tym oczywiście decyduje zawsze lekarz pediatra i chirurg. Jeżeli u waszego dziecka została zdiagnozowana przepuklina pępkowa, to na pewno lekarz pediatra zwróci Wam uwagę na to, aby taką przepuklinę bardzo dobrze obserwować. Jak postępować z dzieckiem, które ma przepukliny pępkowe? Czy przepuklina pępkowa boli, czy nie boli? W małych przepuklinach pępkowych, nawet, nawet w momencie, kiedy dotykacie tego balonika, no to nie powoduje to płaczu takiego dziecka, ale w, przepukl-, w dużych przepuklinach na pewno już jakiś dyskomfort w momencie manipulacji czy dotykania może się pojawić. W przypadku każdej przepukliny będzie ona się jakby jeszcze bardziej uwydatniać w momencie, kiedy dziecko będzie mieć zaparcia, kolki, czy też refluks żołądkowy. To wtedy możemy zauważyć, że nawet te mniejsze przepukliny podczas momentu, w momencie, kiedy dziecko napręża brzuszek, to te przepukliny mogą się jakby jeszcze bardziej um, uwypuklać i dlatego też tutaj na przykład lekarz, lekarz pediatra zwróci Wam uwagę na to, aby w takich właśnie sytuacjach nie doprowadzić do tego, aby te przepukliny jakby jeszcze bardziej się uwypuklały, więc tutaj Wam pokażę, co można zrobić, aby ulżyć takiemu dziecku i aby zapobiec temu, aby ta przepuklina jakby jeszcze bardziej się uwypuklała. Tak jak już wcześniej mówiłam, że te przepukliny będą bardziej widoczne na przykład w momencie, kiedy dziecko ma zaparcia, kolki lub refluks, a będą na przykład mniej widoczne, kiedy dziecko śpi albo kiedy jest wypoczęte.
Jak postępować właśnie z takimi dziećmi? Więc jeżeli mamy dziecko, które ma kolki, no to pamiętajmy, że nie ma jakby takiej metody cud na to, aby pozbyć się tych kolek. Kolki zawsze będą. My to, co możemy zrobić, to zmniejszyć ich jakby intensywność i to, jak bardzo dziecko w tym momencie cierpi, bo to jest też jakiś rodzaj dużego dyskomfortu. Więc naszą rolą jakby jest pomóc rodzicom w tym, aby pokazać wszystkie sposoby, aby ulżyć takiemu dziecku. Jeżeli tutaj mamy jeszcze do czynienia z przepukliną pępkową, no to pamiętajmy, że też naszym celem będzie mm, zrobienie wszystkiego, aby ta przepuklina wtedy nie, nie, nie uwypuklała się jeszcze bardziej. Więc jeżeli mam dziecko, które ma częste zaparcia czy, czy kolki, jako fizjoterapeuta wraz w porozumieniu z mm, doradcą laktacyjnym i z położną, mm, więc jakby pracujemy wspólnie po to, aby objąć jak najlepszy kierunek, aby pomóc takiemu dziecku. Więc tutaj czasami doradca laktacyjny, czy położna, czy lekarz pediatra w momencie, kiedy dziecko ma duże problemy z zaparciami czy z kolkami, czasami jest to sytuacja, w której albo mama karmiąca musi być na konkretnej diecie, albo po prostu też zmierzamy do tego, aby zmienić takie mleko u takiego dziecka. Też są produkty, które mogą w jakiś sposób zmniejszyć troszkę i ulżyć dziecku, które ma kolki, ale ja pokażę Wam kilka metod ze strony fizjoterapeutycznej. Jeżeli mam, takiego, mam takie dzieci, które widzę bardzo często w ich domu zamieszkania, to bardzo często zalecam rodzicom wykonywanie ciepłych okładów, więc na przykład polecam, aby ręcznik położyć na kaloryfer i w momencie, kiedy on jest już trochę zagrzany, przykładać go na brzuszek takiego dziecka po to, aby rozluźnić troszkę mięśnie brzucha u takiego dziecka. I wtedy polecam, aby na przykład można to zrobić w momencie, kiedy mama trzyma takiego malucha na kolanach, jeżeli nie, to na łóżku, ale na wprost siebie, po prostu ze zgiętymi bioderkami, podtrzymując główkę, szukamy więc tej pozycji fetus, czyli pozycji, jaką dziecko przyjmuje w brzuchu, najbardziej fizjologicznej dla, dla niego, ponieważ taka pozycja mm, pełnego zgięcia zmniejsza mm, napięcie mięśni brzucha i wtedy polecam na przykład rodziców, rodzicom przyłożenie takiego ciepłego kompresu. Drugą, po położeniu takiego kompresu zalecam masaż powłok brzusznych u takiego dziecka, zawsze w tym samym kierunku, zaczynając od wątroby, kierując się w stronę śledziony, następnie ku dołowi, robimy ten masaż ruchami okrężnymi.
I generalnie zalecam, aby omijać pępek, no bo nie zawsze, generalnie ten pępek czasami jest miejscem takim wrażliwym dla takiego dziecka, więc jakby samego pępka nie, nie polecam dotykać, ale jak najbardziej ruchy okrężne do jego, do, około pępka jak najbardziej. Kolejnym takim manewrem, który zalecam też u dzieci, które mają często zaparcia, jest to manewr pedalage, czyli to są po prostu ruchy zgięcia i wyprostu kończyn dolnych. Robimy to po to, aby jakby troszkę ruszyć perystaltykę jelit. Jak długo to wykonujemy? Zalecam, by ten cały komplet, czyli kompres, masaż plus te ruchy zgięcia i wyprostu trwały około dziesięć do piętnastu minut, więc tutaj proszę rodziców, aby się nie śpieszyli, tylko aby to, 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 aby to zajęło troszkę czasu, aby te powłoki brzuszne naprawdę rozluźnić. Więc to robimy w momencie, aby ulżyć takiemu dziecku, kiedy ma zaparcia czy kolki. Teraz jeżeli mamy dziecko, które ma zdiagnozowane, które ma zdiagnozowaną przepuklinę pępkową, to bardzo często lekarze pediatrzy i fizjoterapeuci będą Wam zalecać układanie często dziecka na brzuchu, ponieważ taka pozycja raz, że wzmacnia troszkę mięśnie brzucha, więc będzie to preferować zamknięcie się troszkę pierścienia pępkowego, a po dwa, że taka pozycja jakby daje nacisk na pępek, więc będzie preferować też jakby w stronę zamknięcia tego pierścienia pępkowego. Trzecią taką rzeczą, którą zalecamy rodzicom w przypadku dzieci z przepukliną pępkową, jest oklejanie pępka i do tego możecie wy-, użyć zwykłej po prostu gazy z małym plasterkiem. Jest to oklejanie, które wykonywać możemy bardzo często. Jedyną rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to na to, aby sprawdzać powłoki skórne i w momencie, kiedy widzimy jakiś odczyn alergiczny, no to musimy odkleić taki pępek, dać troszkę skórze odpocząć i później za jakiś czas możemy znowu okleić. Tak więc raz naklejony kompres należy bardzo często sprawdzać, czy nie pojawiają się jakieś odczyny alergiczne, bo pamiętajmy, że dziecko takie dużo się też poci, więc w, zwłaszcza w okresie letnim. Jak nakleić taki plasterek? Oczywiście jeżeli mamy gazę, to przykładamy ją, dajemy troszkę nacisku, tak aby troszkę schować ten balonik, który znajduje się pod pępkiem. Trzymamy delikatnie ten nacisk i wtedy naklejamy ten plasterek. Chodzi o to, aby ten plaster w momencie, kiedy dziecko się pręży, czy kiedy ma kolki, kiedy mocno płacze, aby zapobiec temu, żeby ten balonik jakby jeszcze bardziej się uwypuklał, więc ta gaza jakby ma za zadanie utrzymywać troszkę to napięcie, czyli to, to, to wepchnięcie tego balonika do jamy brzusznej.
Tak więc to są rzeczy, które zaleca się rodzicom. Tak jak wcześniej mówiłam, przepukliny generalnie do drugiego roku życia w większości się zrosną u takiego dziecka. Jeżeli się nie zrosną, no to jest to wskazanie do interwencji chirurgicznej, ponieważ taka przepuklina później w dalszym życiu może się powiększać i dziecko mo-, dzieci mogą mieć problemy z systemem digestive, czyli z układem pokarmowym. W przypadku dużych przepuklin bardzo często dzieci są operowane w pierwszych miesiącach życia dziecka. Tak więc mam nadzieję, że ten film był Wam pomocny w jakiś tam sposób. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Dziękuję za uwagę.